Witam Was w kolejnych kuchennych rewolucjach na obczyźnie. Jest piękna zimowa aura. Jest naprawdę przyjemnie. Dzisiaj proponuję przepis na pieczarkowy krem. Oczywiście gotować będziemy w kuchni. Zapraszam. Witam z powrotem. Dzisiaj będzie krem pieczarkowy. Do kremu pieczarkowego potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gram pieczarek, jedną cebulę, bulion warzywny lub z kurczaka, łyżka mąki, łyżka oleju, łyżka masła, groszek maślany lub grzanki cebulowo-czosnkowe. Przystępujemy do krojenia. Pieczarki już pokroiłem, kończę cebulę. Do przyprawienia potrzebujemy sól, pieprz, czerwoną paprykę słodką i czerwoną ostrą. Według przepisu bulionu warzywnego potrzebujemy siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Ja zrobiłem litr. Za chwilę patelnia będzie gorąca i przystępujemy do smażenia. Olej rozgrzany, więc wsypujemy pieczarki. Zapomniałem również dopowiedzieć, że potrzebujemy również śmietanę trzydziestkę, którą dodamy na sam koniec. Pieczarki nam się już zaczynają smażyć, a ja w tym czasie będę robił zasmażkę. Do zasmażki potrzebujemy łyżkę masła. Teraz poczekamy, aż się masło roztopi. No i łyżka mąki do tego. Masło nam się roztopiło, więc dajemy teraz łyżkę mąki i zaraz będziemy musieli mieszać, żeby nam się mąka nie spaliła i nie zrobiły się grudki. Ok, mąka nam się fajnie przesmażyła i możemy wlać nasz roztwór. Niech się powoli teraz gotuje. Zmniejszę to na połowę palnika. Trochę jeszcze zamieszam. Ładny, intensywny zapach pieczarek jest. Pieczarki niech się niech powoli odparowują, zmniejszają powoli też swoją konsystencję. Pieczarki nam się już podsmażyły, teraz wrzucam cebulę. Teraz niech się jeszcze trochę z cebulą podsmażą.
Okay. Jeszcze chwilę i będzie dobre wszystko. Tutaj zmniejszyłem trochę ogień. Ok, zostawię, niech to się podsmaży. Cebula i pieczarki są już gotowe. Wsypuję to wszystko do garnka. Ok, teraz będę dodawał śmietany. Takie spore dwie łyżki. Doprawię teraz pieprzem i solą oraz e, papryką. Blenduję to, sprawdzę do smaku. Pieczarkowy krem mamy już gotowy. Teraz wezmę się za serowego chipsa. Starłem na grubych oczkach odpowiednią ilość sera. Wrzucam go do foremki okrągłej. Zrobiłem nią po prostu z butelki plastikowej po Coca-Coli. Trzeba ładny okrąg zrobić, uformować taki chips grubości pół centymetra, nie mniej. <clears throat> Do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni i pieczemy przez około dziesięć minut. Jak nam się zarumienią końcówki, to jest znak, że chips już jest gotowy. Odkładamy go na dziesięć minut około, niech wystygnie sobie. Później go przykrywamy jeszcze ręcznikiem papierowym, żeby tłuszcz się wchłonął. I gotowe. Do piekarnika i czekamy dziesięć minut. Mój serowy chips jest gotowy, odsączony z tłuszczu. Tak wygląda. Zupka w sam raz na takie zimowe dni, jak dzisiejszy. Krem pieczarkowy z dodatkiem cebulowo-czosnkowym oraz serowego. Jeszcze do dekoracji parę usmażonych pieczareczek i troszeczkę suszonej pietruszki. Życzę wszystkim smacznego, bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się do siebie. Moc jest z wami. Do następnego razu. Cześć.